Hejka wszystkim, witam Was na kanale Zaczytana. Ja jestem Aurelia i dzisiaj do Was przychodzę z book haulem. Będzie to book haul z targów i jest to bardzo potężny book haul. Jakby naprawdę kupiłam siedemnaście książek i jeszcze dodatków jest uhuhu, więc możemy już naprawdę zaczynać, bo zajmie nam to bardzo długo. I jeszcze raz bym chciała wszystkim osobom podziękować, które tam były i z którymi mogłam zrobić sobie zdjęcie. I teraz już naprawdę, bo to zajmie i tak mega długo, a ja jestem padnięta i do tego mnie brzuch boli, więc miejmy już to za sobą i zacznijmy nagrywać bez żadnego <laughs> zacznijmy po prostu mówić do was. Zacznę po prostu o, do Was mówić o tych książkach. Widzicie, jak moja ręka jest wysoko? To jest cały stosik od ziemi. Bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. Dobrze, pierwszą książkę, jaką kupiłam, jest to książka z wydawnictwa Relacji, już widzieliście tutaj. Jest to drugi tom Zanim wystygnie kawy, czyli opowieści z kawiarni. Ten tom jest bardzo cieniutki, ma sto dziewięćdziesiąt siedem stron. Kupiłam go sobie również w grubej oprawie, ponieważ jak już mam pierwszy w grubej, to chciałabym mieć również drugi. I bardzo się cieszę, że kupiłam tą książkę. Tutaj sobie akurat, patrz, tutaj akurat Wam na dodatek, bo zostały mi takie dwie zakładki, mam bardzo podobne, znaczy mam takie same, ale Wam je potem pokażę, więc pierwsza książka. Dobrze, drugą książką, jaką kupiłam i kupiłam ją tutaj z polecenia Kaliny, ponieważ powiedziała, że jak się kończy czytać Złego Króla, to że po prostu musisz od razu sięgnąć po kolejny tom, bo są tam takie emocje, dlatego kupiłam Królową Niczego, czyli kolejny tom z serii Okrutnego Księcia. Jest To jest najcięższy tom z tych wszystkich trzech, ale jest strasznie ładny, jest jakby naprawdę mega ładny, bardzo mi się podoba. I tak, i więcej Wam o nim nie powiem zbytnio, ale chciała, chciała, chciałam Wam powiedzieć, skąd się wziął u mnie. Kolejną książką jest tym razem Moja Miłość, o, więc oczywiście są to Wojownicy. Kolejny tom to jest, to jest Widzenie, czyli pierwszy tom trzeciej serii. Muszę się za niego zabrać, bo słyszałam od Kaliny, że tak mi pomiesza w głowie, ale ja mniej więcej wiem, o czym on będzie, ale bardzo się nie mogę doczekać, strasznie się nim szczerze jaram, bo no naprawdę jest piękny, jest całkiem gruby, więc będzie na długo i tak, i bardzo się cieszę, nie mogę się po prostu, naprawdę, naprawdę nie mogę się doczekać. Kolejną książką jest to książka, która już chwilkę czekała u mnie, żebym ją kupiła i jest to książka Baniki Lisowi, czyli Finding Back to Us. Jest to oczywiście, jest to kolejna seria od Baniki. <gasps> O, ale ładna wklejka, czekajcie, bo ja wklejki nie widziałam z tej strony. Falling Fast. Bardzo, naprawdę bardzo piękna wklejka, bardzo ładnie to wygląda i I tak, i to jest ogólnie kolejna seria od Maniki Lisowi. Chyba o tym, że dziewczyna straciła, straciła ojca przez pewnego chłopaka i tego chłopaka nienawidzi, ale jest on jej przyrodnim bratem, więc będzie ciekawie. Wydaje mi się, że będzie tutaj wątek Enemies to Lovers i będzie to trylogia, co już widzimy, pod, o tutaj ładnie nam wyostrzyło. Mam nadzieję, że się nie zawiodę, a coś tylko się przy przyrodnim bracie, no tak. Y, czyli po prostu bardzo się nie mogę tego doczekać. Mam nadzieję, że będzie równie dobre co Falling Fast, bo Falling Fast, jak dobrze wiecie, uwielbiam. Kolejną książ- kolejnymi książkami, chyba pokażę je tutaj obydwie naraz, ponieważ kupiłam dwie książki od Agaty Christie w tych moich ładnych wydaniach, które mam. I jest to y, Strzał w Stone Gates, Stone Gates, nie wiem jak to się czyta, jak coś mi poprawcie, oraz A B C. Ta książka jest chyba jedną z nowszych od Agaty Christie, bo jeszcze nigdzie jej nie słyszałam, a A B C jest bardzo znaną i bardzo polecaną książką, więc chciałam sobie kupić te dwie, żebym je już miała od razu, od samego początku. I e, ta jest panną Marple, to jest Herku-, z Her-, z Herkulesem Pirotem. Jeju, ktoś z was mnie kiedyś poprawił, jak to się czyta. Nie, bo Herkules nie Poirot, tylko jakoś inaczej. Wiem, że ktoś mnie poprawił, ale nie pamiętam kto. Y, ta jest bardzo cienka, ta jest troszkę grubsza, ale mam nadzieję, że na obie za niedługo będę miała smykałkę i po prostu je przeczytam. A że teraz mam trzy dni wolnego od szkoły, to tym bardziej mam ochotę. Kolejną książką i bardzo się cieszę, że ją mam, ponieważ była na targach przedpremierowo i w końcu uda, będę miała skończoną całą serię. Jest to książka The Internecine Games. Tom trzeci. Jest to chyba tom najgrubszy. Y, ma czterysta czterdzieści jeden stron. Zobaczymy, czy w ogóle bardzo ła-, bardzo ładnie on wygl-, wygląda w ogóle. Y, zobaczymy, czy będzie mi się on podobać. Y, podobać tak samo jak pierwszy, czy będę go nie lubić tak jak drugi. Zobaczymy, ale naprawdę jest bardzo ładny. Y, są tu dalsze losy Avery Gramps oraz, y, jej oraz braci, braci Hafternow, więc tak. Kolejną książką bardzo się cieszę, że ją kupiłam, ponieważ czekała na mnie bardzo, ale to bardzo długo, a nam bardzo, ale to bardzo szybko schodzi, bo może ile my już przegadaliśmy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem książek przegadaliśmy. To on to chyba nie muszę się aż tak bardzo śpieszyć, bo co dopiero <laughs> nagrywam pięć minut. Kolejną książką i bardzo się cieszę, że ją kupiłam, ponieważ długo czekała na mnie w koszyku w Empiku. Jest to książka Bardzo brudna gra, czyli kolejny tom z serii Zbrodni niezbyt eleganckiej i powiem Wam, że ten tom zapowiada się tak naprawdę, naprawdę bardzo dobrze się zapowiada. On ma stron, już Wam mówię, trzysta osiemdziesiąt trzy i w tym tomie będziemy mieli o tym, że jedna z uczennic w ich tej szkole została uprowadzona, druga została porwana, a trzecia zaginęła albo sama uciekła, coś takiego. Tak? E, czekajcie.
Yy, aha, ginie jedna, kolejna ucieka, a jeszcze zosta- inna zostaje uprowadzona. Więc no kurczę, naprawdę bardzo, bardzo się, bardzo dużo się dzieje. Teraz tak patrzę na moją torbę ze Zbrodni Zbyt Eleganckiej i już widzę, co tutaj nawiązuje o ten ptaszek. I tak, bardzo się nie mogę doczekać. Jest to kolejny tom serii, która idzie mi mozolnie, ale bawię się przy niej bardzo dobrze. Słyszałam o tej akurat książce bardzo dobrą opinię i mam nadzieję, że tak zostanie, ponieważ no naprawdę bardzo się jej nie mogę doczekać i jest chyba w moich całkiem bliższych planach na, na nie wiem, na czerwiec, bo maj mi idzie mega słabo. Kolejna książka, która do mnie, jeśli ktoś mnie ogląda na Instagramie, to ja tam mówiłam, że ta książka do mnie ostatnio coraz głośniej krzyczy, kup mnie, kup mnie. I na targach ją kupiłam, co prawda za pięćdziesiąt złotych, ale w ogóle nie wiem, czemu taka kosmiczna cena, bo to nawet nie było przedpremierowo, bo to miał, bo to wyszło siedemnastego, ale pięćdziesiąt złotych za książkę. Yy, więcej nie wydałam aż tyle za jakąś książkę, ale za to po prostu musiałam, bo strasznie długo czekałam na nią. I jest to książka Ulecz mnie od Teref Mafii, Teref, Teref Mafii. I widzę, że tutaj... O, ej, nie wiedziałam, że aż tak dużo tutaj ma y, osób patronat, bo ma tutaj Madonna Book Lover, Mruk Booki, Books Direct, Wionka Books. Nie wiedziałam, i książkowe, jakby Bookhouse. Nieźle, nieźle, ale cena okładkowa to jest pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. No, to i tak było tanie, ale dobra, strasznie dużo. Jest to, jest to kolejny, jest to kolejny tom z serii Dotknij mnie. Jak dobrze wiecie, lub bądź nie, pierwszy tom nie podobał mi się, drugi już był lepszy, a trzeci był naprawdę bardzo dobry, bo oceniłam go na cztery siedemdziesiąt pięć. Nie, tak, na cztery siedemdziesiąt pięć. Mam nadzieję, że ten tom, o, jakby o tutaj macie kategorię wiekową. Yy, mam nadzieję, że ten tom mnie nie zawiedzie, ponieważ no wydałam na niego pięćdziesiąt złotych, no to mam jednak mimo wszystko oczekiwania. Jakby wiem, że cena za bardzo nie da, nie da, nie gra różnicy, ale i tak pięćdziesiąt złotych. To jest dużo na książkę, więc nie zawiedź mnie, bo będę na ciebie bardzo zła. Kolejną książką, którą akurat już, zac- już zaczęłam czytać i właśnie przed chwilą dostaliście też na mojej relacji na Instagramie, że yy, ją czytam. Jest to książka Autobiografia po drugiej stronie różdżki Toma Feltona. Nie wiem, czy wiecie, ale ja dawniej byłam naprawdę, naprawdę bardzo wielką Harry'ego Pottera. Dalej jestem, ale troszeczkę mniejszą. Miałam konto Emmy Watson, po prostu uwielbiałam Harry'ego Pottera i po prostu przeczytanie czegoś takiego o... O, dziękuję. I naprawdę przeczytanie czegoś takiego o samym Draco, yy, tutaj mam to, za którym zbytnio nie przepadałam, jest naprawdę mega ciekawe. Jestem już prawie w połowie i No fajne, fajne. Mogę Wam na tyle powiedzieć. A po drugie, ta książka jest naprawdę cudownie wydana. Strasznie ładnie, bardzo ładnie. Bo w ogóle wydawnictwo się mega postarało. Na środku mamy jeszcze takich parę stron i o, takich parę stron w poło-, gdzieś w, na stronie chyba gdzieś koło dziewięćdziesiątej mamy jeszcze takie, takich parę stron. A rozdziały się zaczynają tak, więc naprawdę książka jest mega ładnie wydana, bardzo fajnie, bardzo szybko się czyta, więc bardzo, bardzo fajnie. Kolejną książką jest to książka, tutaj przechodzimy już, będzie tutaj dużo książek z wydawnictwa Young. I ogólnie chcę Wam jeszcze, zanim to, chcę Wam jeszcze powiedzieć o jednej książce, której nie kupiłam na targach, ale mam podpis, czyli jak już większość osób może się domyślać, jest to książka Buntownik. Jak dobrze wiecie, którą ja bardzo kocham, oceniłam na, ją na pięć na pięć, trochę znaczników jest i mam piękny podpis Zuzy zaksiążkowanej. Tutaj Wam chciałam tylko szybciutko powiedzieć. Naprawdę bardzo się cieszę z tego podpisu, bo no był on dla mnie bardzo ważny i yy, w ogóle, dobra, ja Wam to zaraz jeszcze powiem jedną rzecz, ale już przechodząc do wydawnictwa Young, kupiłam od nich na przykład książkę Wszyscy jesteśmy łotrami i ona tak pięknie wygląda w kamerze. Nie mogę się doczekać, aż ją przeczytam, bo no naprawdę się mega jaram i wklejki od Younga. Ja wam je, ogólnie ja Wam będę pokazywała, bo wiecie, każdy wie, że Young robi przecudowne wklejki. Ma też tutaj patronat na przykład bestsellerki, przez książki i mnóstwo innych osób, ale naprawdę nie mogę się doczekać. Wie, słyszałam, że troszeczkę powoli się rozkręca, ale możecie mi w komentarzach dać znać, czy warto czytać tą książkę, czy tak nie bardzo. Kolejną książką jest to książka z Must Readu, którą też bardzo, bardzo długo chciałam przeczytać i ona ogólnie jest strasznie śliska, ta książka. Jakby wiecie, że bardzo się wyślizguje z rąk i jest to książka Vortex. Jest to dystopia i mamy tutaj ogólnie, wiem, że skupiamy się tutaj szczególnie na portalach i na tym, że nasza główna bohaterka yy, ma w ten dzień, od którego się zaczyna nasza historia, ona chyba chce przejść taki egzamin, żeby stać się właśnie vortexami, którzy potrafią podróżować w czasie. Z tego, co tutaj słyszałam o tej książce. Jest ona troszkę gruba, bo ma czterysta dziewięćdziesiąt pięć stron, więc trochę ma swoje, ale chciałabym, znaczy chciałabym po prostu pokazać Wam wydanie tej książki, bo naprawdę jest bardzo, bardzo ładna i to wklej, ta wklejka jest, naprawdę wklejka jest świetna. Tutaj mamy mapkę i yy, słyszałam też, że z książką w, w chmurach bardzo, bardzo lubi całą serię, więc ja też chciałabym za nią za niedługo się zabrać.
Kolejną książką, y, też z wydawnictwa Young, y, jest to książka, którą mnóstwo osób poleca i za którą też mogę, muszę się za niedługo wziąć, bo słyszałam, że po prostu y, jest bardzo dużo osób nią zachwyconych. Jest to książka Muchomory w cukrze, czyli y, książka Marty Binjan, Binjan, Benjamin Binjan, nie wiem jak to się czyta. Mam od Marty Binjan jeszcze do tego y, podpis, więc bardzo się cieszę, że udało mi się go zdobyć. W ogóle ja Wam mówiłam na początku vlogu z targów, że ja miałam dla niej bransoletkę i ja ją mam na ręce i zapomniałam jej dać. Jestem strasznie głupiutka, I know, I know, ale bardzo gratuluję Książkowej Babie, bo to jest jej pierwszy patronat medialny nad jakąkolwiek książką. Ta książka też jest króciutka, znowu wklejka od Younga i, i tak, i mamy tutaj ogólnie historię czwórki, piątki nastolatków, piątki osób. Mamy tutaj ogólnie y, chyba osoby, które skończyły maturę, piątkę osób, które skończyły maturę i wiecie, one szczęśliwe, ponieważ y, oni szczęśliwi chcą pojechać na wakacje do domku całkowicie odizolowanego, w samym środku lasu, zrobionego z drewna i ze szkła. I tam się dzieją pewne rzeczy. Y, jest pytanie, kto jest kim, nie wiadomo komu można zaufać i słyszałam, że naprawdę zakończenie wielu, bardzo wielu osób zbraja z nóg, więc naprawdę nie mogę się doczekać. Kolejna książka, która również była bardzo długo w moim, yy, w moim koszyku w Em- uj, w moim koszyku w Empiku, jest to książka Pieśń o Achillesie. Yy, Bogowie, bogowie greccy, Achilles. Ogólnie wiem, że tutaj bardziej, czekajcie, wam ściągnę z obwaluty, bo bez obwaluty wygląda ta książka tak fenomenalnie. Naprawdę bardzo ładnie, strasznie pięknie. Ja ją raczej bez obwaluty będę czytała, ale naprawdę, no mega ładnie, bardzo mi się podoba i, i tak, i naprawdę, naprawdę bardzo ładna. Jeszcze nie wiem, gdzie ją dam, ale trzymajcie kciuki, żebym jakoś udało mi się znaleźć kompozycję dla tych książek. Kolejną książką jest to książka yy, Przewodnik po zbrodni według grzecznej dziewczynki. I również się tą książką mega jaram, ponieważ mam nadzieję, że ona mi da taki... Mam nadzieję, że po przeczytaniu tej książki będę czuła taki, znaczy czytając tą książkę, będę czuła taki wielki niepokój, będę się oglądała, czy nikt na mnie nie patrzy, czy coś takiego. Mam takie oczekiwania od tej książki. W ogóle u wydawnictwa było coś takiego, że jeśli kupisz trzy książki, yy, jakby z tej serii, to dostajesz kubek za darmo, ale stwierdziłam, Muszę mieć kasę jeszcze, żeby kupować inne książki, więc kupiłam pierwszy tom, ale bardzo się cieszę z jego kupna i raczej się nie zawiodę. Mamy tutaj dwie ostatnie książki. Są to książki ostatnie z Younga, czyli mamy tutaj Ofelię mimo wszystko, czyli dumny patronat Booksy w Poli i wklejka V, nie wiem ile, cudowna wklejka naprawdę. Mamy tutaj o dziewczynie, która, o Ofelii tak naprawdę, która, wiecie, zawsze była znana z tego, jakby każdy ją kojarzył z tego, że jest straszną romantyczką, że zawsze za chłopakami się ugania i tak dalej, a pewnego razu Ofelia się sama sobie dowiaduje tego, że y, zamiast y, rozpaczać nad zerwaniem z jakimś chłopakiem, po prostu myśli bez przerwy o pewnej dziewczynie i mamy tutaj, wiem, że to chodzi najważniejsze, żeby y, tutaj w tej książce bardzo kluczowe jest to, że Ofelia szuka, po, powie, szuka siebie, szuka siebie, chce zobaczyć, jaka naprawdę jest, a nie taka, jak ją postrzegają inni, z tego co wiem, więc też bardzo, bardzo ciekawie. I ostatnią książkę, jaką tutaj mam, jest to książka Practice Girl, czyli po polsku Dziewczyna do trenowania. Yy, wklejka. W ogóle ta książka, z tego co, znaczy z tego co wiem, porusza bardzo ważny temat, ponieważ jak już każdy wie, powiedzmy, chłopcy sobie na niej trenują bycie jakby prawdziwym chłopakiem czyjejś dziewczyny. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Dlatego ta książka porusza bardzo ważny temat. Czekajcie, Jo nigdy nie słyszała określenia dziewczyna do trenowania, dopóki nie została tak nazwana. Jack pragnie miłości, była zakochana w wielu chłopakach, ale z jakiegoś powodu nigdy nie, odzam- nie, nie odwzajemniali jej uczuć. Pewnej nocy na imprezie, na którą nawet nie chciała iść, dowiaduje się, dlaczego tak się dzieje. Za jej plecami nazywają ją dziewczyna do trenowania. Ten wieczór nieodwracalnie zmieni sposób, w jaki postrzega wszystkich, łącznie z samą sobą. Jo jest zła i czuje się skrzywdzona, nie może pozwolić, żeby ta etykieta ją de- definiowała. Jednak udowodnienie się sobie innym, że jest warta o wiele więcej, nie jest, nie będzie łatwe. Więc naprawdę też, też mega fajnie, mega się nie mogę doczekać tej książki, bo słyszałam o niej bardzo fajne opinie i bardzo ważne opinie. Jakby książkowa baba z tego wrzuciła tak świetny post. Zobaczcie go sobie, naprawdę. I tym pozytywnym akcentem skończyliśmy książki, a teraz możemy przejść do dodatków, których jest naprawdę bardzo wiele, więc zaczynajmy. Dobrze, ja na sam początek przejdę do toreb, które dostałam, ponieważ są one dwie, a resztę rzeczy Wam pokażę zaraz. Zaraz Wam pokażę. Pierwszą książkę kupiłam od wydawnictwa Windia i wydałam na nie pięćdziesiąt pięć złotych na tą książkę. Torbę.
Strasznie dużo kasy. Yy, ale jest to książka z Dotknij mnie, czyli jakby strasznie ona mi się podoba. Nie jestem obłąkana, bez przerwy przekreślone. Kto czytał, ten rozumie. Naprawdę bardzo ta torba mi się podoba, jest naprawdę mega ładna. Bardzo mi się podoba. I kolejną książką, torbą, <laughs> myli mi się język. Kolejną torbą, jaką również dostałam, znaczy bardziej właśnie tak dostałam od Mustreadu, bo kupił, bo za wydanie pięćdziesiąt złotych w górę można było dostać tą od nich piękną torbę, czyli Must Read, maś, musisz, bo chcesz, i ich różne bardzo fajne premiery. Bardzo mi się ta torba podoba, bardzo się cieszę, że udało mi się ją kupić, ponieważ dostać w sumie tak naprawdę, bo jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ładna. Dobrze, teraz sobie przejdziemy o, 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 do zakładek, ale zakładki chcę Wam naprawdę szybciutko pokazać. Tutaj jedna, tutaj mamy dwie z Agatą Christie. Yy, mamy parę takich samych, jakby ich jest więcej, ale o, na przykład tutaj mamy dwie takie same Zanim wystygnie kawy. Mamy tutaj bardzo ładne z, o, z Grzecznej Dziewczynki, więc na pewno będę używała takie same dwie. Tutaj jedna osoba mi przyszła i poleciła tą książkę, znaczy zakładkę i jakby promowanie książki Horacy, nie wiem, nie znam, <laughs> nie zobaczyłam w końcu tej książki. O takie trzy, takie same i bardzo dziękuję wydawnictwu Nowa Baśń, że, pokaza- że dali mi taką piękną zakładkę z Wojowników. Na pewno będę jej bez przerwy używała. Tutaj mam dwie, dwie zakładki od siostry, łącznie z tą i jeszcze jedną o taką bardzo ładną. I przeszliśmy przez zakładki, bardzo się cieszę, bo ja potrafię o zakładkach nawalać godzinami. Teraz przechodzimy już do innych, bardziej takich mega kluczowych rzeczy. Dobrze, chciałabym Wam tutaj pokazać. Yy, przede wszystkim, jak już jesteśmy, by, byliśmy w klimatach Nowych Baśni, to jeszcze to powstrzymując, dostałam od nich naprawdę piękny magnes ze, wro, z wronim piórem. O, czy Wam się to ładnie wyostrzy? O. Jest naprawdę bardzo ładny, jest on szklany, więc mam nadzieję, że mi nigdzie nie spadnie, ale naprawdę mega, mega piękny. Dostałam również od Younga katalog wydawniczy całego wydawnictwa kobiecego, czyli Younga, wydawnictwo kobiece, Niegrzeczne książki, Mia i tak dalej. Czyli cały katalog ich na czerwiec, do czerwca. Kupiłam sobie również z Nowej Baśni, kupiłam sobie zeszyt z Wojowników i mega się cieszę z tego zeszytu, jest naprawdę bardzo ładny. Znaczy w sumie tak naprawdę siostra mi kupiła, ale jest on w kratkę naprawdę bardzo, bardzo ładny. Oraz dostałam, już nie pamiętam od jakiego wydawnictwa, ale na pewno y, znacie tą rzecz, a jest to gazeta, jest to, była to gazeta na cześć otworzenia nowego wydawnictwa, więc naprawdę będą z nią świetne, świetne zdjęcia. Bardzo mi się ona podoba.
I no naprawdę jest naprawdę, naprawdę bardzo piękna. Tutaj mamy jeszcze od z Agaty Christie. Wzięłam sobie trochę naklejek i mamy tutaj, no tak, mamy tutaj naklejki na przykład czytam Christie dwie, mamy dużo Herkulesów, Poirotów i Panny Markle, nie chcę Wam wszystkich pokazywać. Mamy jeszcze Morderstwo odbędzie się oraz Zło czai się wszędzie, czyli takie mocno podstawowe książki od niej. I dostałam jeszcze również od wydawnictwa Jaguara za kupienie sobie Królowej Niczego. Dostałam dwa piękne arty, czyli y, taki piękny arcik, to jest najprawdopodobniej dąb. I taki art, o ten mi się na, pe na, pe na pewno bardziej podoba, jest strasznie ładny, a z tyłu mamy cytaty, są one obydwa z Następcy Tronu, czyli najnowszej książki również, y, która zahacza o okrutnego księcia. Więc teraz przechodzimy jeszcze do przypinek i w sumie już będziemy mieli to zaraz gotowe. Dobrze, jeszcze zanim do przypinek, mamy tutaj taki odblask z dwukropka, bardzo dziękuję wydawnictwu. A już do, przechodzę do przypinek, bo jest ich naprawdę całe mnóstwo. Taka jedna z ważniejszych jest od żółwi książkowych, ponieważ każdy, kto do nich podszedł, dostawał taką przypinkę. Napra- naprawdę bardzo ładna i bardzo Wam dziękuję, żółwie książkowe. Mamy tutaj również trzy przepinki, które również dostawaliśmy od Nowej Baśni. I czekajcie, ja ich teraz tak szybko szukam. I nawiązują one do wydania ilustrowanego y, Lasu Tajemnic. I mamy tutaj tak, Ognistą Gwiazdę i Tygrysiego Pazura oraz dwa cytaty. I tak wyglądają te przepinki. Mamy tutaj przepinkę na przykład z y, Rozbudź mnie, bardzo, bardzo, bardzo ładna. Mamy tutaj dużo przypinek z Mustreadu, więc ja jej Wam pokażę naraz tak naprawdę, tylko pozwólcie, że ja je sobie najpierw znajdę. Eee, Dobrze, mamy tutaj takie przypinki z Mustreadu. Czekajcie, ja wam je... Ja... Aj. Tak wam bardziej pokażę. Przypinkę taką, taką, dwie takie same, taką, yy, taką, bardzo ta ładna oraz taką. <laughs> Przeszliśmy przez to całkiem szybko od Mustreadu. Dostałam je również z Siedmiu Morza w Evelyn Hugo, z tego naprawdę ładnego wydania. Yy, seria Twisted, oczywiście nie czytałam, bo nie. Dostałam od siostry dwukropka, dwie, Wiem kto zabił od czwartej strony od Winnie taką bardzo piękną przypinkę. Yy, z Heartstoppera również bardzo mi się ona podoba. Oraz Zamknięte drzwi, thriller, nie czytałam, ale ba, ba, po prostu sobie wzięłam. Ja brałam normalnie te przypinki garściami. I jeszcze z jednej rzeczy, którą tutaj mam, jest, nie wiem czy to jest dla mnie, dla, czy dla mojego taty, ale mamy tutaj taki poradnik życia. Pora...
Mały poradnik życia. Y, to jest z wydawnictwa Media Rodzina i paru już z Was się może domyślić, żebym to teraz tak wyjęła. Dobra, tego nie wyciągnę na razie, ale w środku jest taki kalendarzyk i na każdy dzień macie jakby jakiś cytat, czy coś mniej więcej takiego. Więc tak. Dobrze, moi drodzy, i tym pozytywnym akcentem skończyliśmy ten book haul. Strasznie się cieszę, że udało mi się go zakończyć w całkiem szybkim i rekordowym czasie. Mam nadzieję, że te książki, że jakieś z nich czytaliście. Może ja Was zachęciłam do tego, żeby je przeczytać i ja Wam wszystkich nie pokażę, bo ich, jest ich strasznie dużo. Ale tak, tym pozytywnym akcentem mogę się z Wami żegnać. Życzę Wam miłego dnia bądź nocy. Trzymajcie się, cześć!